Będę tego ukrywać, że ta akcja zarobiła, moi kochani, ogromne pieniądze. Natomiast po niej wciąż puszczaliśmy filmy, wciąż chcieliśmy podnosić poprzeczkę, rozwijać kanał. Natomiast również właśnie po niej zaczęło się dziać to, o czym chcę wam opowiedzieć. A chodzi o tysiące gróźb, szantaże, próby wyłudzenia, telefony, nachodzenie nas w miejscach, w których bywamy na co dzień. I zorganizowane jednostki, które w dobie dzisiejszych możliwości mają bardzo szeroki wachlarz do falsyfikowania dowodów w postaci rozmów, screenów, zdjęć i tak dalej, i tak dalej. I pewnie każdy z Was widział na Facebooku takie kasyna, które były promowane moją gębą. One dotarły do setek tysięcy z Was i większość z nich to, to były takie fejki, że to od razu waliło, było widać, ale inne naprawdę były dobrze przygotowane i wierzcie mi, że to tylko i wyłącznie wierzchołek góry lodowej kreatywności tego, jak można zarobić w tych czasach. Ma miejsce ważna aktualizacja w sprawie, więc chcę zamknąć wszystko w jednym filmie. Kiedy to nagrywam, policja prowadzi pierwsze przesłuchania podejrzanych i została zatrzymana już jedna osoba w sprawie prób wyłudzenia. Prawdopodobnie zatrzymane będą kolejne osoby. Materiał dowodowy się powiększa, a to dobrze.
Ja natomiast chcę w tym samym filmie powiedzieć przynajmniej o kilku rzeczach, którymi jestem szantażowany, bo nie podałem konkretów i które są wykorzystywane, abym się złamał i zapłacił. Zwyczajnie tak mnie to zatruwa, że chcę po prostu to z siebie wyrzucić. Moje rzekome pośredniczenie w wynajmach samochodów do Francji, gdzie to miałem oferować na koniec najmu, aby samochody klientów ginęły. Jest to całkowita nieprawda. Nigdy nie szukałem klientów na takie wynajmy, a co dopiero na ginięcie samochodów. Rzekome oszukiwanie ludzi na biznesie fotowoltaicznym. Podobno oszukiwałem na braniu zaliczek i zostawiałem klientów bez instalacji. I to bardzo ciekawe, bo prawda jest taka, że osoba odpowiedzialna kiedyś za prowadzenie tej działalności oszukała mnie i Grażynę, co doprowadziło do około dwóch milionów złotych długów, które w ciągu kilku miesięcy w ratach spłaciłem z własnych środków. I cały kanał otarł się w tamtym czasie o upadek w wyniku braku płynności finansowej. Ale każdy klient i pracownik został rozliczony na zero, na co posiadam bardzo skrupulatną dokumentację. Kolejne, na co wielkie dowody będą przedstawiane, to to, że Aleksandra, w sensie Grażyna, to mój słup. No i nie chcę się na to rozgadywać. Jestem z tą kobietą od trzynastu lat, a słupem to może być bezdomny, a nie ktoś, z kim jest się połowę życia. Jakieś herezje dotyczące tego, że ja kogoś pięć czy trzy, sześć, tam siedem lat temu wywiozłem do lasu i groziłem jakąś klamką. Brzmi to absurdalnie, do tego stopnia, że aż chciałem to tutaj po prostu zawrzeć i wiem, jaka sytuacja jest przekręcona i opisana w jakiś w ogóle koślawy sposób. Mój kolega kiedyś obraził pewne osoby, za co te chciały się zemścić i go nastraszyć, ale jaki w ogóle las, jaka klamka. Wygląda to co najmniej jakby pitbull za mocno wszedł, natomiast do sedna. Ta osoba to jest, uwaga, i to jest kluczowe w tym wszystkim, mój dobry kolega do dziś dzień. Kontakt mamy praktycznie codziennie i niejednokrotnie był nawet na filmach, które oglądaliście. Groziłem mu jakąś klamką i wiozłem go do lasu, a dziś zapraszam go na grilla do siebie do domu, tak? Niezła historia, aż prosi się, żeby trochę fejka tutaj stworzyć na jakieś potwierdzenia.